W których czasami tkwimy i nie potrafimy się wyrwać. Ale uwielbiamy Cię, Panie Jezu, za to, że dzisiaj jesteśmy częścią tej tajemnicy, którą przed wniebowzięciem nam dałeś, że oto ja jestem z wami przez wszystkie dni aż do skończenia świata. Uwielbiamy Cię, Panie Jezu, że możemy stać przed Tobą i być pewni, że pośród wszystkich niedogodności naszego życia, pośród cierpienia i bólu, Ty jesteś z nami, wyciągasz ręce i nam błogosławisz. W tych trudnych chwilach chcemy, jak święty Paweł i Barnaba, którzy w nagrodę za to, że głosili Twoją Ewangelię, byli uwięzieni, ale zamiast biadolić na swój los, śpiewali psalmy Bogu i wtedy pękały kajdany, mury więzienia pękały i wychodzili na wolność. Dlatego chcemy Tobie śpiewać psalmy. Chcemy Ci śpiewać, że Cię uwielbiamy, że Cię błogosławimy, bo jesteś naszym Panem i naszym Mistrzem. Jesteś z nami do skończenia świata.
Oddaję Ci serce swe i duszę mą, bo z Tobą żyć na zawsze chcę.